Pierwsze nazwisko na trwałe wpisane na listę światowego sportu. Janusz Kusociński. Urodził się w Warszawie na początku naszego stulecia, w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Sport zaczął uprawiać w latach dwudziestych, grając wbrew zakazowi kuratorium w drużynie piłki nożnej. Zastępując klubowego kolegę w sztafecie, wygrywa i od tej chwili zaczyna trenować biegi. Niski, pełen kompleksów, ale zacięty i ambitny, stawia w życiu na sport, nie rezygnując z nauki w szkole ogrodniczej. Początek lat trzydziestych to rozpęd polskiego sportu i lata rosnącej popularności Kusocińskiego. Wyjazdy, zaproszenia, międzynarodowe mitingi już z udziałem państwowych dostojników. Kusociński wyjeżdża do Los Angeles osobno. Jako faworytowi zapewniono przejazd linią zagraniczną, szybszą i bardziej komfortową. A jeszcze tak niedawno nie było go stać na masażystę. trzydziestego pierwszego lipca bieg na dziesięć kilometrów. Startuje osiemnastu zawodników. Faworytami są Szwedzi i Isoholo. Czas pierwszego okrążenia dwie minuty pięćdziesiąt jeden sekund. Na czwartym kilometrze zaczyna się dramat. Za ciasne buty ze złymi kolcami powodują opuchnięcie nóg. Na następnym krwawe obtarcia. Isoholo wychodzi do przodu. Ból nóg z sekundy na sekundę staje się dotkliwszy. Kusociński walczy teraz z własnym cierpieniem. Pokona ból i pokona rywali. Na ostatniej prostej mija Fina i zdobywa swe największe trofeum życia – złoty medal olimpijski. Dla siebie i dla Polski. Czas trzydzieści minut, trzydzieści sekund i cztery dziesiąte. Nowy rekord olimpijski. W październiku następny pojedynek z Finami. Isoholo, przyjeżdżając do Warszawy, liczył na rewanż za olimpiadę. Stadion Legii wypełniły tłumy kibiców. Kusociński nie daje odebrać sobie zwycięstwa. Wygrywa z przewagą dziesięciu metrów. Ale kolejne kontuzje przy braku pieniędzy na odpowiednie leczenie niweczą nasz sukces na olimpiadzie. Dochodzi nawet do społecznej zbiórki pieniędzy na kosztowną kurację. Szpital, sanatoria, pobyty w Ciechocinku. Ciągle nie rezygnuje, ciągle usiłuje odnaleźć dawną formę.
Halowe Mistrzostwa Warszawy w trzydziestym ósmym roku. Start Kusocińskiego. Przejęcie pałeczki od Noja i zwycięstwo w sztafecie. To drugie wielkie nazwisko tamtych czasów. Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jako kapral z cenzusem dowodzi drużyną karabinów maszynowych na Sadybie. Zgłosił się na ochotnika. Pod koniec marca czterdziestego roku aresztowanie. Był działaczem Związku Walki Zbrojnej, późniejszej Armii Krajowej. Po trzech miesiącach tortur na Szucha, nie chciał trenować niemieckich lekkoatletów, dołączono go do grupy więźniów z Pawiaka. Ostatnia prosta w życiu Janusza Kusocińskiego, droga do Palmir. Był ranek dwudziestego pierwszego czerwca czterdziestego roku. Miał trzydzieści trzy lata. Tu zginął i tu leży pochowany do dziś. Sportowiec jakich niewielu. Zacięty, ambitny, godny barw narodowych do końca.